Cześć! W tym filmie krok po kroku pokażemy, jak prawidłowo zamontować trigger na tomie. To prosty sposób, by rozszerzyć możliwości Twojego zestawu akustycznego. Zaczynajmy. Na początek musimy przygotować bęben. Użyj klucza perkusyjnego, aby poluzować wszystkie śruby naciągowe. Pamiętaj, by robić to naprzemiennie, na krzyż, aby równomiernie zwolnić napięcie. Gdy śruby będą luźne, zdejmij obręcz oraz stary naciąg. Wybierz dwie sąsiadujące lugi, czyli gniazda na śruby, w miejscu, gdzie chcesz umieścić trigger. Wykręć z nich całkowicie śruby naciągowe. Teraz weź swój trigger. Przełóż przez jego otwory montażowe wcześniej wykręcone śruby. Następnie przyłóż trigger do korpusu bębna i wstępnie wkręć śruby w lugi. Dokręć je tylko na tyle, by trigger się trzymał. Na precyzyjne ustawienia przyjdzie czas za chwilę. To bardzo ważny etap. Upewnij się, że podstawa triggera jest ustawiona idealnie poziomo względem krawędzi korpusu bębna. Prawidłowe wypoziomowanie zapewni równomierny kontakt z naciągiem i precyzyjne odczytywanie uderzeń. Kolejny kluczowy krok to wysokość. Ustaw czujnik triggera tak, aby jego szczyt wystawał od 1 do 2 mm ponad krawędź korpusu. To optymalna odległość, która gwarantuje maksymalną czułość bez ryzyka fałszywych sygnałów. Gdy wysokość i poziom są idealne, dokręć mocno śruby mocujące. Czas na montaż nowego, siateczkowego naciągu. Nałóż go na korpus, a następnie załóż obręcz. Wkręć palcami wszystkie śruby, po czym zacznij je dokręcać kluczem, ponownie stosując metodę na krzyż. Naciąg siateczkowy nie powinien być napięty zbyt mocno, ale też nie może być zbyt luźny. Chcemy uzyskać naturalne odbicie pałki i zapewnić stały, delikatny kontakt naciągu z czujnikiem. Jeśli używasz klucza dynamometrycznego, sugerujemy ustawić go wstępnie na wartość w przedziale od 1 do 1,5. To doskonały punkt wyjścia, który później możesz dostosować do własnych preferencji. I gotowe. Twój trigger jest zamontowany prawidłowo. Teraz wystarczy podłączyć go do modułu perkusyjnego, wybrać brzmienie i cieszyć się nowymi możliwościami.